Ogród Botaniczny dysponował bardzo bogatą kolekcją sukulentów, kaktusów i innych roślin pustynnych, półpustynnych. Pojawił się konkurs, mogliśmy zaaplikować o pieniądze do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, dostaliśmy finansowanie, no i dzięki temu mogliśmy rozpocząć remont najważniejszych, też najstarszych szklarni w Ogrodzie Botanicznym, których stan już był bardzo zły. Także bardzo się cieszę, dlatego że nie tylko nasza już bogata kolekcja będzie miała nowe warunki dostosowane do potrzeb tych roślin, ale również wzbogaciliśmy naszą kolekcję o nowe taksony pozyskane z Ogrodu Botanicznego w Pradze czy w Berlinie, wyjątkowo rzadkie, unikalne okazy, częściowo również zbierane z siedlisk naturalnych w przeszłości. Chyba najbardziej osobliwą rośliną, dla której zresztą specjalnie stworzyliśmy siedlisko, basen taki, to jest welwitschia przedziwna, Welwitschia mirabilis, roślina, która naturalnie występuje na pustyni Namib w Afryce. Jest rośliną nagonasienną, taką daleką kuzynką sosny bądź świerka, ale ma tylko dwa liście, które przez całe życie rozwijają się, wyrastają z pnia pogrążonego w piasku. Roślina wyjątkowa, bardzo trudna również w utrzymywaniu poza siedliskiem naturalnym. To są obiekty, które powstały w XIX wieku. Oczywiście po wojnie zostały odbudowane. Kaktusiarnia jest następnym etapem. Czekamy, niebawem już będzie ogłoszony przetarg. Będziemy mogli rozpocząć również remont kaktusiarni, która będzie wyjątkowo piękna. Czekam na ten efekt. Również zlikwidujemy parapety, czyli takie misy, na których były uprawiane kaktusy. Wszystko będzie w gruncie posadowione, więc też chcemy zbudować coś w rodzaju pustyni właśnie, na której będą różnego rodzaju sukulenty, głównie oczywiście kaktusy pochodzące z Ameryki. Ale na pewno w przyszłym roku będzie można już bez problemu zwiedzać te szklarnie, no i cieszyć się urokiem tych niezwykłych roślin. Właśnie afrykańskie, bardzo dużo gatunków z Madagaskaru, tylko tam występujących. Będziemy mieć też część poświęconą roślinom z Wysp Kanaryjskich, między innymi Dracena draco, czyli tak zwane smocze drzewo.